Cześć drodzy widzowie, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować bardzo pyszne, smaczne bułeczki cynamonowe zwanymi cinnamon rolls. Będzie to bardzo łatwy i szybki przepis. Troszkę będziecie musieli poczekać na ciasto, ale gwarantuję Wam, że będzie warto. Na samym wstępie jeszcze tylko przypomnę, bo na końcu filmu zapomniałem tego dodać, że bułeczki musimy piec w piekarniku rozgrzanym do 170-160 stopni Celsjusza przez około 30-35 minut do zbrązowienia. Także tylko tyle tytułem wstępu. Zapraszam Was jeszcze do subskrypcji, komentowania i lajkowania tego filmu. I co? Życzę Wam smacznego, miłej pracy i oglądania. I takie mleko wraz z drożdżami musimy sobie fajnie wymieszać. Ja mam do tego przygotowaną taką rózgę. Mieszamy dokładnie. Mleko jest oczywiście podgrzane do temperatury około 35-38 stopni Celsjusza. Tak więc mieszamy sobie bardzo dokładnie, żeby nasze drożdże się fajnie tutaj zaprzyjaźniły z mlekiem, dobrze wymieszały. Myślę, że to już. Fajnie nam się rozpuściły. Na razie sobie tutaj drożdże odstawiamy. Przysuwamy sobie naszą miskę. I teraz tak, czyli do 3 szklanek mąki pszennej, oczywiście mąka jest przesiana wcześniej, i soli pół łyżeczki, musimy dodać sobie jeszcze 3 takie słuszne łyżki stołowe cukru kryształu, cukier biały. O właśnie. To sobie szybko tylko przemieszajmy chwilę. Dobrze. I teraz do takich naszych już suchych składników musimy sobie przelać naszą mąkę. Mąkę przelać. <laughs> Do mąki musimy przelać sobie właśnie nasze mleko wraz z drożdżami. Jeszcze cieplutkie. Ok. I teraz do tej całej naszej masy musimy dolać jeszcze ćwierć szklanki roztopionego masła, również ciepłe, ale nie gorące, żeby tutaj nam <laughs> z mąką się nic nie stało. Także dolewamy nasz tłuszcz. Możecie użyć zamiast masła również 1/4 szklanki oleju rzepakowego bądź słonecznikowego. No ale jednak polecam do ciast drożdżowych dodawać ten tłuszcz w postaci właśnie masła. I teraz właśnie tak przygotowane nasze składniki musimy zmiksować.
Albo to sobie robimy ręcznie, albo właśnie przy pomocy takiego miksera z końcówkami do wyrabiania ciasta przez około 10, 12 do 15 minut, tak aż zobaczymy, że nasze ciasto odchodzi od miski. Kiedy tak się stanie, przełożymy sobie wspólnie nasze ciasto na blat. Jeszcze chwilę wyrobimy i przejdziemy do dalszego postępowania z naszym <laughs> tutaj ciastem. Także włączam mikser i co? Nie będę przedłużał. Ja sobie tutaj trochę to powyrabiam i wrócę już do Was z wyrobionym ciastem. Dobrze, kochani, jak widzicie, ciasto jest fajnie wyrobione. Trwało to, tak jak mówiłem, 12 minut. Także się zmieściłem. Jestem z Wami z powrotem. Nasze ciacho sobie tutaj wyjmiemy. Mikser przesuwamy. Jest fajnie cieplutkie. O właśnie. Czuć tą delikatność w cieście. Dobra. To sobie wszystko odstawmy, żeby nam nie przeszkadzało. I teraz tak. Blat posypujemy sobie odrobiną mąki, żeby nam się tutaj ciacho nie przykleiło. O właśnie. I teraz całe nasze ciasto z miski wyciągamy. Jak widzicie, miska jest prawie czysta. Jedynie coś tam na ściankach nam zostało. I teraz takie ciacho musimy sobie delikatnie jeszcze w rączkach ugnieść. Jest naprawdę aksamitne. Także dobrze, że są te roboty i nas troszkę wyręczają. Ale ręką też byśmy sobie poradzili, tylko trochę dłużej by to trwało i byśmy się bardziej zmęczyli. Ale widzicie, ciacho już jest. Tylko delikatnie parę ruchów wykonałem na blacie. I teraz sobie, tak jak zawsze Wam pokazuję na filmach, zakręcamy to ciacho do środka. Wszystkie te części, żeby połączyły się jakby w jednym punkcie. A robimy to po to, żeby nasze ciasto było szczelne. Powietrze, gazy, które wytworzą się dzięki drożdżom, żeby nam nie uciekły. Dlatego staramy się wszystko jak najmocniej zawinąć nam do środka. I teraz odwracamy i zamykamy sobie tutaj wszyściutko. To pozwoli nam na to, żeby właśnie te gazy pozostały w środku i ciacho będzie nasze fajne, puszyste, delikatne. Dobrze, kochani, takie ciacho musimy teraz sobie zapakować w folię i włożyć do lodówki na całą noc.
Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, jestem z Wami z powrotem. Ciasto w lodówce było, tak jak mówiłem, przez całą noc, około 10-12 godzin. Także fajnie wyrosło. Teraz musimy nasze ciasto z powrotem sobie fajnie tutaj troszkę pognieść. Bardzo ładnie się napowietrzyło. Delikatnie obsypujemy je mąką. Posypię jeszcze u góry. I musimy rozwałkować sobie na mniej więcej taki fajny prostokąt. Także ja rozwałkuję nasze ciasto na grubość około pół centymetra. Spróbuję uformować fajny prostokąt i wrócę do Was już z dalszym pokazem. Dobrze, moi kochani, już jestem z rozwałkowanym ciastem. Widzicie, tutaj mamy fajnie rozwałkowany prostokąt grubości około, tak jak mówiłem, pół centymetra. Teraz musimy nasze ciasto posmarować po całej powierzchni roztopionym masłem. Także masełko już mam roztopione i sobie smarujemy nasze ciasto po to, żeby cukier oraz cynamon, którym zaraz będziemy sypać ciasto, miał do czego się przykleić. Polecam zaopatrzyć Wam się w jakiś pędzel. Będzie to na pewno wygodniej zrobić pędzlem właśnie i szybciej. Masło tutaj nam doda też fajnego koloru podczas pieczenia. Ciasto nam fajnie tutaj zbrązowieje. No właśnie. Myślę, że 50 gramów masła będzie to wystarczająca ilość, aby rozpuścić i sobie posmarować to ciacho. Dobrze, myślę, że już całe ciasto jest w miarę równomiernie pokryte. Ok, to nam wystarczy. I teraz, tak jak mówiłem, potrzebujemy znowu nasz brązowy cukier i po całej powierzchni naszego prostokąta musimy sobie posypać cukrem. Dosyć obficie.
Myślę, że tyle wystarczy. Cała nasza powierzchnia już jest pokryta cukrem. Teraz cynamon. I również staramy się po całej powierzchni w miarę równomiernie rozsypać sobie ten wspaniały proszek. Nie żałujemy sobie cynamonu, bo o to chodzi w tych ciastkach, żeby one bardzo nam pachniały tutaj tą przyprawą. Możecie sobie użyć świeżego i zetrzeć na bieżąco. Ja jednak jestem wygodny i mam tutaj już zmielony cynamon. Dobrze, teraz już to ciacho mamy sobie posypane i cukrem, i cynamonem. Tak więc ja dodaję jeszcze sobie teraz suszonej żurawiny. Możecie dodać rodzynek, nie musicie nic dodawać, w zależności co lubicie. Tradycyjne cinnamon rollsy są pokryte tylko cukrem i właśnie cynamonem. To jest tutaj ode mnie taki dodatek urozmaicający trochę nasz tutaj smak. I gdzieniegdzie sobie położymy troszkę suszonej żurawiny. Możecie ją wcześniej sobie namoczyć w jakimś alkoholu, czy to w jakiejś nalewce, czy w wódce po prostu, albo jakimś likierze, może być też koniak, whisky. One dodatkowo wtedy nabiorą aromatu i dodadzą takiego fajnego smaczku. No jednak wtedy wiadomo, raczej dzieciom swoim tego nie powinniście dawać, ale do Was może być to bardzo fajna przekąska. Jeszcze kilka dosłownie owoców i myślę, że będzie to wystarczające. Dobrze. Teraz tak przygotowane ciasto musimy sobie od tej szerszej strony prostokątu zwinąć bardzo ciasno do środka. Ja sobie zacznę tutaj z tej wewnętrznej i tak jak mówiłem, na początku sobie mocno przyciśnijmy i sobie zawijamy. Powoli, bez pośpiechu, tak żeby nasze ciasto fajnie się tutaj zlepiło. W międzyczasie otrzepujemy ciasto od spodu z nadmiaru mąki, dociskamy i tak po kolei sobie lecimy.
O właśnie. Nasza cynamonowa roladka jest już gotowa. I teraz musimy sobie uformować z niej właśnie te nasze wspomniane rollsy. Tak więc tu jeszcze dociskam sobie, żeby to fajnie nam się wszystko złączyło. Końcówki sobie odcinam. Oczywiście ja je wykorzystam również, jednak Wam chcę tutaj pokazać jak najładniejsze kawałki. Dlatego ja sobie na bok je odkładam. I teraz kroimy sobie na około 3 do 4 cm szerokości paski. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i tego na pół. I mamy. Moi drodzy, rollsy prezentują się tak. Jak widzicie, są one bardzo mocno dosyć zbite. Pachną już obłędnie tym cynamonem i czuć tą suszoną żurawinę, masełko również. Teraz tak przygotowane rollsy musimy sobie ułożyć na tortownicy lub na innej blaszce. Tak więc wrócę zaraz do Was dosłownie za sekundkę już z blaszką. Ułożymy je i powiem Wam, co trzeba zrobić dalej. Dobrze, moi kochani, jak widzicie, ja już sobie ułożyłem nasze rollsy na tortownicy. Tortownica o średnicy 26 cm, wyłożona papierem do pieczenia od spodu, żeby nam nasze rollsy nie przywarły. Ułożyłem je pionowo naszym nadzieniem do góry. Musicie sobie zachować takie odstępy pomiędzy nimi, ponieważ teraz musimy zostawić nasze rollsy około 1,5 godziny do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. I następnie posmarujemy je sobie jajeczkiem oraz mlekiem, włożymy do piekarnika i będziemy przyrządzać jeszcze do nich taki specjalny sos serowy, który jest bardzo popularny i używany właśnie do cynamonowych bułeczek. I co? I będziemy sobie pokazywać i prezentować, jak one już w końcowym efekcie wyglądają. Także tak jak mówię, zostawiamy tak przygotowane rollsy na około 1,5 godziny do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. Później wrócimy, posmarujemy sobie i włożymy do piekarnika. Dobrze, moi kochani, jak widzicie, jestem już z Wami. Bułeczki nasze są upieczone. Mówiłem, że przyjdę do Was jeszcze pokazać Wam, jak wyglądają po wyrośnięciu. Jednak postanowiłem nie czekać i od razu wsadziłem je do piekarnika po wyrośnięciu. Także tak jak mówiłem wcześniej, wysmarowałem górną część po wyrośnięciu naszych bułeczek rozbełtanym jajkiem z mlekiem. Widzicie, jaki fajny kolor uzyskały, jak to się ładnie wszystko wypiekło. Można powiedzieć, coś na wzór kwiata nam powstało tutaj. Otwórzmy to sobie. Zaraz zabierzemy się za przygotowanie, tak jak mówiłem wcześniej, naszego sosu, naszej polewy serowej. Tak więc zostawmy to sobie do ostygnięcia. Bardzo fajnie to wygląda, jest mięciutkie, pachnące, aromatyczne. W całym domu bardzo ładnie pachnie. Tak więc sobie przesuńmy na bok na razie nasze rollsy. A teraz zajmijmy się przygotowaniem naszej polewy. Tak więc na szybko. Będę to przygotowywał w blenderze. Takie ostrze. Możecie sobie to normalnym mikserem czy czepaczką też zrobić. Ja do szybkości zrobię sobie właśnie w takim to urządzeniu. Co będzie nam potrzebne? Około sobie weźmy na spróbę troszkę 3-4 łyżek serka z wiaderka. Myślę, że będzie ok. Może jeszcze jedną. Ok. Powinno nam to wystarczyć. Do tego wsypujemy sobie, żeby troszkę osłodzić tą polewę, cukru pudru. Myślę, że też taka ilość będzie wystarczająca. Są to około 3 łyżki stołowe. Tutaj mam sok z całej cytryny. Wleję na razie sobie połowę. I mleczko. Mleczka wlewam około 3-4 łyżek również stołowych. Na razie wystarczy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko ładnie wyglądać po zmiksowaniu. Nie chciałbym, żeby to było jakoś nie wiadomo jak gęste, ale też nie za rzadkie. Także próbujmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda. I miksujemy. Otwórzmy. Zobaczcie, jak to ładnie się zmiksowało wszystko. Spróbuję paluchem. Coś wspaniałego. W punkt. Ani nie za słodkie, ani nie za kwaśne. Jest ta wyraźna nuta serowa. Troszkę tego aromatu cytrynowego również dodaje tutaj porządnego kopa. I słodycz cukru pudru też fajnie tutaj nam współgra. Tak więc naszą polewę mamy już gotową. Jak widzieliście, banalnie prosta i też bardzo szybka. Bo zajęło nam to ile? Minutkę? Może nawet nie. Oszcze sobie odkładam na bok. I tak jak moi kochani widzicie, Nasze bułeczki sobie poleję delikatnie, może nie na całym, chociaż zobaczymy. Kilka bułeczek może na połowie zrobię, żeby Wam to pokazać, jak to wygląda, jak to się powinno podawać. Oczywiście możecie użyć sobie swojego lukru, jednak tak jak mówiłem, ta polewa serowa jest to jakby tradycyjna tradycyjny sposób polania tych bułeczek. Tak sobie nasi koledzy z Ameryki wymyślili i tak też podają swoje bułeczki. Są one bardzo fajne do śniadania. Do tego kawka, herbatka, jakiś soczek, takie gorące, fajne bułki można zrobić. Dzień wcześniej sobie po prostu ciacho robicie. Rano wstajecie, macie już gotowe, można powiedzieć, bułeczki. Chwilę to trwało. Wiadomo, że najdłużej się czekało przez tą noc, ale tak to widzicie, że nie jest nic to trudnego. Jedną bułeczkę sobie oderwijmy, żebyśmy zobaczyli, jak ona wygląda. O właśnie. Zobaczcie, moi kochani. Coś wspaniałego. Zobaczcie, jak się ciasto rwie. Przepołowię tak ją dla was. Zobaczcie. No coś cudownego. Bardzo mięciutka, pachnąca. Ta nutka sera jest nieprawdopodobna. Także zachęcam Was do przygotowania takich bułeczek. Jest to coś nowego u nas w Polsce, nie do końca jakby powszechnego. Jednakże warto próbować nowych przepisów, sprawdzać, testować, smakować. Także jeszcze raz zachęcam do właśnie spróbowania tego przepisu, wypróbowania. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy może jedliście takie bułki, czy nie. Jak Wam to smakowało, a oczywiście jak zrobicie sobie takie bułeczki. Skomentujcie ten post, dajcie lajka, dajcie suba. I co? Życzę Wam smacznego i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, hej!